Polsat właśnie zdetonował bombę, która może całkowicie zmienić układ sił w wiosennej ramówce. Jeśli te doniesienia się potwierdzą, to Edward Miszczak wyciągnął asa z rękawa, o jakim konkurencja mogła tylko pomarzyć. Mowa o Joannie Kulig, gwieździe formatu Hollywood, muzie Pawlikowskiego, aktorce, która bywa na Oscarach, a nie na ściankach w galeriach handlowych. Plotki głoszą, że Kulig jest o krok od podpisania kontraktu na udział w Tańcu z Gwiazdami, ale postawiła stacji jeden nienegocjowalny warunek. Warunek, który zmusił produkcję do ściągnięcia z emerytury tanecznej legendy programu. Czy Polsat szykuje nam edycję wszechczasów, czy to tylko desperacka walka o oglądalność przy użyciu najdroższych nazwisk w branży? Według nieoficjalnych ustaleń, Joanna Kulig prowadzi zaawansowane rozmowy z produkcją show. To zaskoczenie, bo aktorka tej klasy zazwyczaj omija formaty rozrywkowe szerokim łukiem, skupiając się na poważnych projektach filmowych w USA czy Francji. Co ją skusiło? Prawdopodobnie nie tylko gaża, która musi być astronomiczna, ale sentyment i zaufanie do konkretnego człowieka. Kulig zażądała bowiem, by jej partnerem tanecznym był nie kto inny jak Stefano Terrazzino. To nie jest kaprys diwy, ale przemyślana strategia artystyczna. Duet zna się doskonale, to właśnie Stefano przygotowywał Joannę do kultowych scen tanecznych w Zimnej Wojnie. Chemia i sposób na Kulig, o którym wspominał tancerz, są tu kluczowe. Dla Polsatu to wyzwanie, bo musieli przekonać Terrazzino do powrotu, ale gra jest warta świeczki. Para Kulig-Terrazzino to gwarancja klasy i artystycznego poziomu, jakiego ten program dawno nie widział. Ale Taniec z Gwiazdami to nie tylko wysoka kultura, to przede wszystkim igrzyska, a tu Polsat szykuje mieszankę wybuchową. Obok dystyngowanej Joanny Kulig na parkiecie mamy zobaczyć Sebastiana Fabijańskiego. Tak, tego samego, który ostatnio kojarzony jest głównie z patogałami, awanturami i artystycznym chaosem. Zderzenie świata zimnej wojny ze światem Fame MMA może być najbardziej fascynującym elementem tego sezonu. Do tego dochodzi Mateusz Pawłowski, czyli Kacperek z rodzinki.pl, który ma przyciągnąć przed ekrany nostalgię widzów, oraz Natsu z Team X, celująca w widownię TikToka. Na deser Gosia Andrzejewicz, której powrót do mainstreamu jest marzeniem wielu fanów polskiego popu lat 2000 rok. Negocjacje z niektórymi z nich wciąż trwają, ale lista wygląda na precyzyjnie skrojony algorytm pod każdy możliwy target. Analizując ten skład, widać wyraźnie nową strategię Polsatu. Stacja ze słoneczkiem w logo rozumie, że w dobie streamingu tradycyjna telewizja musi stać się eventem.
Zatrudnienie Joanny Kulig to sygnał: jesteśmy prestiżowi, wciąż się liczymy. To próba odczarowania formatu, który w ostatnich latach nieco podupadł i kojarzył się z celebrytami trzeciego sortu. Jeśli Kulig faktycznie zatańczy, a Stefano wróci, poprzeczka powędruje w górę tak wysoko, że reszta uczestników, w tym biedny Sebastian Fabijański, który podobno już trenuje z Julią Suryś, będzie musiała wznieść się na wyżyny, żeby nie wyglądać przy nich jak amatorzy na szkolnej dyskotece. To może być sezon, który albo przejdzie do historii jako wielki powrót króla rozrywki, albo jako groteskowy miks stylów, gdzie wybitna aktorka mija się w garderobie z influencerami. Jedno jest pewne, jeśli Joanna Kulig wyjdzie na parkiet do pierwszego walca w ramionach Stefano Terrazzino, cała Polska wstrzyma oddech. A wy, czy dla Joanny Kulig włączycie telewizory, czy uważacie, że aktorka jej formatu nie powinna rozmieniać się na drobne w show tanecznym? Źródło: Pudelek, opracowanie i analiza, Gwiazdy 24.